Nie popadałbym w taką euforię. Na pewno graliśmy dobrze, na pewno graliśmy lepiej niż zespół z Muszyny, natomiast wiele rzeczy jeszcze jest do dopracowania.
It was a really good game today. It was tough. We are really happy for the victory that we can manage to win it, to take really three important points.
No, szczerze powiem, że no, zlały nas strasznie. No to nawet no, nie da się tego opisać słowami. No.
Gdzieś brakowało zespołowi z Muszyny komunikacji, zagrania naprawdę prostego odbicia i wykończenia tego albo utrzymania piłki w grze. Siliły się często na jakieś karkołomne zadania albo brak komunikacji powodował, że piłka wpadała.
Przed meczem w szatni prosiłam dziewczyny, że mówiłam, że jest dobry zespół w tym sezonie i po prostu zagrajmy na luzie, ale no nie wiem, co się stało. Po prostu jakiś paraliż. Ostatni taki mecz miałyśmy z Sopotem i no nic, no kompletne zero, tak jak dzisiaj, tak jak to było widać.
We were really good to manage in defense, and also we pushed really hard our service, and probably this made the difference today.
Ciężko jest kontynuować dobrą pasę i ciężko będzie utrzymać na pewno taki mecz. Jak również po przegranej nie ma co popadać w tragedię, że każdy następny to też będzie odbijanie się od dna. Tutaj bardziej chciałbym, żebyśmy się potrafili wszyscy zresetować po tym meczu.
Wprawdzie nie mamy dużo czasu na regenerację, bo przed nami kolejne bardzo trudne spotkanie z Wrocławiem. Liczę na to, że kibice pomogą nam tak samo jak dzisiaj, bo gramy już w środę. Wszystkich serdecznie zapraszamy i mam nadzieję, że nasza gra będzie cieszyła oko.
No, nawet nie wiem, ile popełniłyśmy błędów, ale to był... Uważam, że to jest chyba najgorszy nasz mecz w tym sezonie i jest tyle do poprawienia, ale no nie wiem, nie wiem. Liczyłyśmy chociaż na jeden punkt tutaj, a jest no kompletne zero i mam nadzieję, że się z tego pozbieramy i zagramy teraz dobry mecz.
Chyba to jest jakieś <laughs> historyczne zwycięstwo, tak łatwe. Powiem szczerze, nie spodziewałyśmy się takiego łatwego spotkania. Byłyśmy bardzo zmotywowane, bo wiedziałyśmy, jaka jest sytuacja w tabeli i tutaj dodatkowo trener przed meczem nie musiał nas motywować, każda wiedziała, o co gramy. Cieszę się, że od początku do końca zagrałyśmy bez żadnych przestoi w naszej grze. Cały czas kontrolowałyśmy wynik, to co się dzieje na boisku, także bardzo się cieszymy.
Tak naprawdę Łódź mogła nawet nam palcami przebijać te piłki, a dzisiaj by to wpadało.